Konstytucja Nihil Novi. W Radomiu, gdzie Sejmu dostojeństwo stało, rok pański tysiąc pięćset piąty nastało. Zjechała się szlachta z dalekich dziedzin, by prawa narodu nie znikły wśród cieni. Tam król Aleksander, monarcha nie lada, z wolą pospólstwa swej dumie się nada. Nihil novi, rzekł, pieczęć dłońmi kładąc, bez woli Sejmu nie będę sam władać. Oto dzień wielki, gdy wolność wzrastała, choć tylko dla szlachty już iskra się pała. Niech Polska pamięta, niech głoszą to wieki, że w prawie wolności szlacheckiej teki.